Szanowni klienci, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt.
Samych uśmiechów, sukcesów i radości.
Świąt spędzonych w rodzinnej atmosferze.
Spełnienia najskrytszych marzeń.
Zdrowia, spokoju i miłości.
Niech radość, spokój i świąteczna atmosfera oraz poczucie zawodowego i prywatnego spełnienia towarzyszą Państwu przez cały nadchodzący rok.
Życzę zdrowych i wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Życzę zdrowych i pogodnych świąt.
Wesołych świąt!
I spełnienia marzeń w nowym roku.
Wesołych świąt!
Za pierwszym razem wyszło lepiej.